Dzień dobry Państwu! Dzisiaj w programie Prawdziwie Gorący Temat spotkamy się z samym prezydentem Polski! Będziemy rozmawiać o polityce, muzyce, skandalach i o ogromnych pieniądzach. Ja nazywam się Henrietta Sztama, a to jest program... Moim dzisiejszym gościem jest człowiek orkiestra. Pianista, kompozytor, filantrop, dyplomata, no i nawet sam prezydent Polski. Drodzy Państwo, przed Wami sam Ignacy Jan Paderewski! Ignacy, to nie jest potrzebne, my dajemy muzykę w postprodukcji.
Musiałem mieć motyw, żeby tu przyjść.
O, jesteś typem showmana.
No chyba tak. Umiem przemawiać do ludzi.
Ale przede wszystkim jesteś też self-made manem.
No tak, tego nauczyłem się między innymi od Heleny Modrzejewskiej albo podpatrując Ryszarda Straussa. Zauważyłem, że jak gra, to robi takie głupie miny. No i stwierdziłem, że widownia kupuje mnie na koncertach jako całość i muszę pracować na przykład nad takimi szczegółami jak mimika. Myślę, że właśnie dzięki takim detalom osiągnąłem coś, co myślę można nazwać gigantycznym sukcesem.
Pewnie znacie określenie Beatlesomania, ale czy wiecie, że kilkadziesiąt lat wcześniej w Ameryce panowała Padimania?
Tak, no to prawda. Były lata, kiedy nie tylko używałem perfum marki Paderewski, ale nawet jadłem ziemniaki paderewskie.
Jak można dojść do takiej sławy?
Trzeba się otaczać odpowiednimi kobietami.
Sławnymi?
Nie tylko. Dobrze, żeby ich imię zaczynało się na literę H.
Aha. Czyli na przykład?
Na przykład Helena Modrzejewska, ale także moja Helena Paderewska.
No tak, do tego tematu jeszcze powrócimy, ale tymczasem pora na pytanie o śniadanie! Jest już po 10:00. Czy jesteś już po śniadaniu?
Nie no, w żadnym wypadku nie miałem czasu.
To co robiłeś do tej pory?
No nie jestem kucharzem, tylko pianistą, więc grałem, ćwiczyłem, tak?
No ale Ignacy, przecież ty już chyba nie musisz ćwiczyć.
Oczywiście, że muszę. A jeżeli idzie o śniadanie, to bardzo się cieszę, że Sienkiewicz je te niedobre szare wiewiórki, bo jako dziecko miałem przez włosy pseudonim Wiewiórka. Myślę, że chodziło o te rude, więc czuję się bezpiecznie.
Lubisz zwierzęta?
No, oczywiście. Miałem w Wiedniu takiego pająka na strychu, gdzie stał fortepian i ten pająk uwielbiał etiudę tercjową Chopina. Kiedyś zrobiłem taki test, że zagrałem najpierw etiudę tercjową Chopina, a pająk spuścił się po pajęczynie na fortepian i słuchał, jak gram. Następnie nagle przeszedłem do etiudy sekstowej Chopina. A pająk Uciekł do swej kryjówki.
Czyli pająk był takim twoim krytykiem.
Tak, moim krytykiem była też moja papuga, którą przywiozłem z Australii, Cocky Roberts. Siadała mi zawsze na kolanie, mimo że zasuwałem na pedale od fortepianu bardzo szybko. Trzymała się kurczowo i krzyczała: Boże, jakie to piękne, jakie piękne! Musiałem dla niej grać.
Masz chyba też mnóstwo innych fanek.
Tak, to prawda i to było również bardzo niebezpieczne. No to jest to dosyć typowa sytuacja, że ludzie po moich koncertach wstają i biją brawo. Ale również nierzadko spotyka się, że rzucają różne przedmioty na scenę, zwykle są to kapelusze. Ale zdarzyły się już na przykład parasolki z ostrymi zakończeniami. Albo na przykład pamiętam koncert w Stanach. Dwie Amerykanki wtargnęły na scenę i próbowały obciąć pukiel moich włosów.
<laughs> Naprawdę? <laughs> Ojej. <clears throat> To powiedz, jak to się wszystko zaczęło?
Zaczęło się tak, że kiedy byłem dzieckiem, wszyscy mi mówili, że mam ogromny talent. Potem, kiedy dostałem się do konserwatorium w Warszawie, nauczyciele śmiali się ze mnie i mówili, że do niczego się nie nadaje, żebym zrezygnował z gry na pianinie. Ach, żeby gdzieś w życiu zajść, trzeba mieć naprawdę wielkiego ducha i się nie poddawać.
I iść po trupach do celu.
Również.
A czy można powiedzieć, że szedłeś po miłosnych trupach do celu?
Moja pierwsza żona, proszę państwa, zmarła i zostawiła mnie z kalekim dzieckiem. Pomógł mi wtedy Władysław Górski, a ja w zamian za to odbiłem mu żonę. Bardzo się w niej zakochałem i chciałem, żeby to była moja żona. Sprawa ich rozwodowa trwała kilkanaście lat. W końcu dopiąłem swego i zostaliśmy małżeństwem. Jesteśmy nim aż do dzisiaj.
A propos kobiet, twoja żona chyba nie należała do ulubienic twoich znajomych.
Czemu tak mówisz?
No nie wiem, Jan Lechoń napisał o niej wiersz pod tytułem Wiersz o złej żonie.
I don't care. I to jest piękne.
Rzeczywiście.
I wiesz, co jeszcze jest piękne?
Co?
Finał Adagio w trzeciej symfonii Mahlera.
No dobrze, a powiedz mi, co jest twoim największym sukcesem?
Mógłbym tutaj wymieniać wiele rzeczy. Między innymi to, że na przykład dzięki mnie po 123 latach niewoli w roku 18 Polska wróciła na mapę świata. Mógłbym podać 70 utworów, które skomponowałem, ale oglądając odcinek z moim poprzednikiem powiem: Sienkiewicz, moja twarz była na banknocie o nominale 2 miliony złotych.
<laughs> Nie no, ty jesteś naprawdę zabawny. <laughs>
Dzięki.
A co uważasz za swoją największą porażkę? Oczywiście, jeżeli ty w ogóle masz za sobą jakąś porażkę.
Psa oszusta.
Wykopka?
Nie!
Jeśli nie wiedzą Państwo, o co chodzi, zapraszamy do odcinka z Henrykiem Sienkiewiczem. Kim zatem był pies oszust?
Poznałem go na wakacjach w sanatorium. Polubiliśmy się i ja go nawet pokochałem. Spał ze mną w łóżku, grałem mu koncerty, opowiadałem mu nawet o swoich marzeniach. Chciałem go zabrać do domu, ale kiedy ostatniego dnia służący próbował zapakować go do pociągu, pies oszust go ugryzł i uciekł. Rok później byłem w tym samym sanatorium na wakacjach i znalazłem tego psa, a on udał, że mnie nie zna. Potem dowiedziałem się od miejscowego, że jest to znany pies oszust, który zmienia swoich właścicieli jak rękawiczki. To złamało mi serce.
Nie płacz, Ignacy, on na pewno cię kocha. Po prostu przestraszył się twojego wielkiego luksusu.
Może.
Mam na myśli twojego wielkiego pociągu.
Tak, to prawda, miałem wielki pociąg i własny wagon, w którym stał fortepian.
No ale myślę, że masz jeszcze wiele innych powodów do dumy. Na przykład choćby to, że byłeś kiedyś prezydentem Polski. Powiedz mi, co powinien potrafić dobry prezydent Polski?
Myślę, że byłem dobrym prezydentem, dlatego odpowiem na to pytanie w ten sposób. Powinien doskonale grać na fortepianie.
O, <laughs> i mieć takie sprawne palce.
To jest oczywiste i konieczne.
Jejku, wiesz, to mi się tak dobrze z tobą rozmawia, że ja straciłam rachubę czasu. Przecież ty masz zapewne coś przygotowane dla naszych widzów.
Przygotowałem takie specjalne ćwiczenie na palce. Złączamy palce i robimy. Dzień dobry, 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 dzień dobry.
<laughs> Ojej. <clears throat> Jestem pod wrażeniem. <laughs> Drodzy widzowie, <laughs> jeszcze zadanie dla was od Ignacego.
Pokażcie, jak ogarnia was Padimania i jaki produkt powinien być ochrzczony moim imieniem.
Drodzy widzowie, znacie zadanie, macie na nie tydzień. A teraz <laughs> mój ulubiony punkt programu, pora na selfie. Proszę ciebie tutaj bliżej. Jeszcze troszeczkę bliżej. Jeszcze troszkę. Ignacy, kogo nominujesz do następnego odcinka?
Będzie to piękna kobieta, bardzo zdolna aktorsko, której imię zaczyna się na literę H.
Mhm. Aha.
Oczywiście Helena Modrzejewska.
Czy Helena pojawi się w naszym następnym odcinku? Ignaś, jeśli oczywiście mogę już tak do ciebie mówić, <laughs> poprosimy cię o suchar.
Oczywiście. Spotyka się dwóch muzyków jazzowych i jeden mówi do drugiego: słuchaj stary, wydałem płytę. A drugi na to: wow, świetnie, a ile sprzedałeś? A ten: no niewiele, w zasadzie to dom i samochód.
I tym optymistycznym akcentem będziemy kończyć nasz dzisiejszy program. Heleno Modrzejewska, czekamy na ciebie. Dziękujemy. Przed Państwem Ignacy Jan Paderewski!